Z tej strony Leniwy Gracz Kanapowy. Dzisiaj zajmujemy się drugą grą mojego wymyślonego, wyimaginowanego tygodnia morskiego czy wędkarskiego, rybnego, jakkolwiek go sobie będziemy nazywać. Jest to gra Wędkarz 3, zwana także Masterpiece Fishing lub jak to woli, chyba Petri Heli się to nazywało oryginalnie jeszcze, bo ten program, czy ta gra, nie wiem jak to nazwać tak naprawdę, ten śmieć po prostu ma trzy różne nazwy. Oryginalny pewnie Petri Heli, czyli jakaś tam może, nie wiem, nie znam języka, nie wiem jaki to jest język, czy jakiś, wygląda mi na skandynawski, to był pewnie oryginał, potem ktoś to odkupił i założył sobie Masterpiece Fishing, z tego zrobił, a potem ktoś to jeszcze ukradł, czy odkupił i sobie zrobił Wędkarza 3. Także tutaj jest po prostu totalny Meksyk już na starcie. Jeżeli chodzi o grę, gra jest totalnym naprawdę gniotem, po prostu nawet optymista po prostu nie dał rady tutaj nic zdziałać, myślę, po prostu to jest straszne. Po pierwsze są to lokacje, których jest tam 16, natomiast myślę, że nikt tam po prostu tej lokacji dalej niż Francja nie zobaczył. We Francji są... Wybierasz sobie pierwszy poziom, masz trzy lokacje we Francji. To jest pierwszy poziom. I ojej, ojej. Po prostu czułem się, jakbym łowił ryby w kiblu. Dosłownie jest... Masz po prostu taką malutką, wyrenderowaną wodę przed sobą. I zaraz przed sobą po prostu płaską bitmapę sprasowanego jakiegoś zdjęcia, gdzie są po prostu nawet ludzie niepowycinani. Oni są zamrożeni, po prostu ludzie stoją przy jakimś moście. Masz dosłownie po prostu jakbyś sobie postawił parawan przed oczami i miał, nie wiem, miskę z wodą z przodu i sobie po prostu do niej rzucał wędkę. Jeżeli chodzi o ciekawostki wędkarskie, znaczy zamyślałem przez pewien czas, bo potem mnie z tego gra na szczęście wyciągnęła, natomiast przez pewien czas myślałem, że jeżeli wędkarz sobie zerwie żyłkę, to już jest kaplica, to już po prostu jest koniec z tobą, koniec wędkarza, wędkarza zabijają, nie wiem, czy go rzucają do tej wody po prostu jako karmę dla rybek, jak to jest największe przestępstwo zerwanie żyłki. Ponieważ nie mogłem w żaden sposób tej żyłki potem nałożyć, jak już mi się zerwała, to po prostu przez, nie wiem, chyba z 5-10 minut się zastanawiałem po prostu, czy ja mogę coś robić, czy ja mogę po prostu tylko już patrzeć w tą wodę i rzucać w nieskończoność tym po prostu bez wędki, bez żyłki, bez spławika, po prostu sobie tą wędką kręcić z tym patyczkiem.
O dziwo udało się znaleźć w sklepie, w grze żyłkę, na szczęście jest tam trochę tych różnych przedmiotów. Jakieś tam gąsienice, kołowrotki lepsze, lepsze wędki, natomiast o tym w ogóle nie myślcie, bo żadnej ryby nie złapiecie. Tu jest jeden plus, można powiedzieć, jest to realizm, gra jest po prostu tak męcząco nudna, nic się w niej nie dzieje, rzucasz tą wędkę, żadna ryba się nie złapie, jak się już złapie po 20 minutach, to zrywa żyłkę. Także możesz sobie po prostu rzucić tą wędkę i sobie zrobić herbatę, wrócić. Więc tu bez urazy dla wędkarzy, po prostu może wędkowanie w rzeczywistości byłoby ciekawsze, natomiast tutaj po prostu patrzenie na kiepsko wyrenderowaną wodę, to wygląda po prostu tak, jakby ktoś się nauczył robić jakiegoś poradnika, jak robić w programie graficznym render wody i stwierdził, że sobie zrobi grę wędkarską na tym, po prostu na tej podstawie, dorzuci parę sprite'ów, parę jakichś kiepskich modeli właśnie tych wędek, parę modeli ryb. Jest też jakiś radar, który tam potem zniknął i nie umiałem w ogóle go włączyć. Relaksacyjna melodia z szumem wody, można sobie ją włączyć. Na początku gra jest nie ma, więc musisz sobie dopiero włączyć dźwięk w menu. Nie ma żadnych ustawień, są ustawienia włącz lepszą grafikę, włącz gorszą grafikę, ale ja nie widzę żadnej różnicy. Także rozdzielczość jest po prostu tragiczna. Nie wiem, to jest chyba 640 na 480, nie da się jej w ogóle w żaden sposób zmienić. Więc granie, jeżeli już chcecie, to po prostu błagam, grajcie w oknie, bo inaczej po prostu się popłaczecie. Gra się ma podobno 206 lokacji, natomiast nie jestem w stanie chyba stwierdzić, nie ma takiego człowieka, który by chyba te wszystkie lokacje widział poza twórcą, który wrzuciłby jakieś losowe obrazki. Jest tryb dnia i nocy, który sobie można włączyć na żądanie. Nie wiem dlaczego wygląda to, jakby po prostu cały świat nagle pochłaniała jakaś czarna dziura po prostu i masz tak jakby jedno miejsce domyślne, w które jest jasne i nagle się po prostu tak jakby się tutaj właśnie spuszcza wodę do odpływu, po prostu ta czerń ci spływa, jakby ktoś atrament wlewał do umywalki. Wszystko się zlewa w jednym punkcie, jest jeden taki jasny punkt na środku, nie wiem czy to księżyc, czy słońce. Trudno powiedzieć. Nie jestem w stanie powiedzieć czegokolwiek więcej, ponieważ gra mnie znudziła dosłownie po 18 minutach gry i dłużyło mi się tak, jakbym tu siedział przez 3 godziny po prostu. Ja już myślałem, że już mi tu ranek zostanie, nie wiem, po prostu będę siedział i grał dalej, ale się okazało, że minęło dopiero 18 minut.
Także wszystko, co mogę zrobić, po prostu wyrzućcie to, nigdy tego nie kupujcie. Zostawcie to w spokoju. Ja to znalazłem po prostu i oby nic więcej tego nie znalazł. Cześć.